Ho, ho, ho! Gdzie są wszyscy?
Spotkanie ze świętym Mikołajem. Nadszedł czas Bożego Narodzenia. Za oknem od paru dni padał śnieg. Biały puch ozdobił wszystkie drzewa. Sople lodu zwisały z dachów. Dzieci rano ulepiły bałwana, który stoi teraz na podwórku, dumny ze swojego marchewkowego nosa. W przedszkolu dzieci też ubrały choinkę. Wyglądała pięknie, przystrojona w kolorowe bombki, aniołki i złoty łańcuch. Pani Anetka na czubku choinki powiesiła gwiazdę. Czy słyszeliście, jak dzwonią dzwonki? Czyżby święty Mikołaj? Czy to święty Mikołaj?
Tak, tak.
Zgadliście. Ho, ho, ho! Wesołych świąt! Głośno przywitał się Mikołaj. Dzień dobry, święty Mikołaju! Wesoło krzyknęły dzieci. Przyjechałem do was z Laponii.
Z Laponii?
Tak, tak, z Laponii. Czy byłeś grzeczny? Byłeś grzeczny?
Tak.
A ty byłeś grzeczny?
Tak.
Zapytał Mikołaj i podrapał się po swojej białej brodzie. Tak, byłyśmy bardzo grzeczne, odpowiedziały dzieci. Przedszkolaki przygotowały dla Mikołaja przedstawienie. Każde dziecko zaśpiewało piosenkę i opowiedziało wierszyk. Na prezent przecież trzeba zasłużyć.
Jest tu kto? Halo? Nikogo? Niemożliwe.
Lecę dal w dawne dni, co minęły daremnie. Nie wiem, skąd znana mi ta melodia gra we mnie. Dawnych wspomnień rzewny ton, stukot kopyt, grudniowy szron. W rytmie walca raz, dwa, trzy, to się na pewno śni.
Święty Mikołaj ma dużo pracy, żeby poroznosić prezenty na całym świecie. I tak jak co roku i teraz w Pałacu Świętego Mikołaja wszystko było przygotowane do drogi. Paczki, paczuszki i inne różne prezenty leżały sobie starannie poukładane na saniach zaprzężonych w cztery pary reniferów. Święty Mikołaj ociągał się trochę, jakby jeszcze czekał na jakiś list. Co prawda cała akcja Piszemy listy do Świętego Mikołaja już się zakończyła, ale niezawodny nos Mikołaja wyczuł, że nie wszystkie dzieci zdążyły na czas. Kiedy już wsiadał do sań, z pałacu wybiegła Śnieżynka, machając jakimś listem. Święty Mikołaju, zaczekaj, zaczekaj! Właśnie twoja poczta przyniosła jeszcze jeden list, a znaczek jest z Polski.
Pójdźmy też i my, pójdźmy też i my przywitać Jezusa, Króla nad królami, Pana nad panami, uwielbić Chrystusa. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Tu też nikogo?
Niebo dziś pełne gwiazd, znowu blisko tak, świąteczny czas. Każdy dzieckiem staje się, jak w małym śnie. Wszyscy razem są. Kolejny rok płonie życzeń moc. Każdy tęskni za tym dniem, gdy znowu tyle serc połączy się i niech ożyje w nas świąteczny blask, kiedy pada śnieg, z aniołami w tle kolędować chcesz.
Piękne koleżanki i przystojni koledzy. Byliście grzeczni? Na pewno. Macie same dobre oceny i wzorowe zachowanie. Mikołaj i jego elfy pracują nad prezentami dla was. Wypatrujcie pierwszej gwiazdki. Ho, ho, ho!
W imieniu samorządu oraz uczniów naszej szkoły chcielibyśmy złożyć najserdeczniejsze życzenia wszystkim nauczycielom i pracownikom szkoły. Mamy nadzieję, że te święta spędzą Państwo bezpiecznie i w gronie rodzinnym.
Drodzy uczniowie, szanowni państwo, z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku w imieniu dyrekcji szkoły i własnym życzę Wam wiecznej radości i pogody ducha. Niech Wasze egzystowanie będzie na służbę drugiemu człowiekowi, a Wasze poglądy, myśli i refleksje śmiało i dumnie ubogacają serca Waszych bliskich. Niech ten piękny czas oczekiwania da nam wszystkim dobro, prawdę i miłość, by te wypełniły nasze życie każdego dnia, nie tylko od święta. Życzę Wam dużo radości i sukcesów, mądrego dystansu w sprawach nieistotnych oraz zdrowego zatroskania w tych najistotniejszych. Wesołych świąt!
W noc betlejemską, w noc szczęśliwego rozwiązania, by wszystko się nam rozplątało, węzły, konflikty, powikłania. Oby się wszystkie trudne sprawy porozkręcały jak supełki, własne ambicje i urazy zaczęły śmieszyć jak kukiełki. Oby w nas paskudne jędze pozamieniały się w owieczki, a w oczach mądre łzy stanęły, jak na choince barwnej świeczki. Aby się wszystko uprościło, było zwyczajne, proste sobie. Życzę zdrowych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku.
Moi kochani, normalnie o tej porze po szkole biegali już uczniowie w strojach Mikołajów, rozdawali cukierki, składaliśmy sobie życzenia. Szkoła bez Was jest pusta i smutna, więc życzę Wam, żeby powróciła radość, normalność i spokój i życzę Wam, żebyście mieli piękne święta.
Życzę Wam, aby w nadchodzącym roku udało się zrealizować to, co przyniesie profity, przewidzieć to, co przeszkodzi ich osiągnięciu i zapobiec temu, co wydarzyć się nie musi. Życzę Wam dużo radości i sukcesów, mądrego lenistwa w sprawach nieistotnych i zdrowego zatroskania w tych najistotniejszych.
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Życzymy Wam zdrowych i pogodnych świąt Bożego Narodzenia. Niech ten czas spędzony w gronie najbliższych napełni Wasze serca spokojem i radością. Niech błogosławieństwo Bożego Dzieciątka towarzyszy Wam przez całe Wasze życie, a szczere i najpiękniejsze bożonarodzeniowe życzenia spełniają się w każdym momencie. Wesołych świąt!
Kochani moi, wszystkiego najlepszego, zdrówka, szczęścia, wesołych, pogodnych i zdrowych świąt.
Z okazji zbliżających się świąt życzę Wam dużo spokoju i szczęścia, aby ta świąteczna gwiazda rozświetlała Wasze życie. Wesołych świąt!
Życzę Wam świąt takich, jak lubicie, a przy wigilijnym stole wszelakiego dobra, szczęścia i radości. Pamiętajcie, że ekstra choinka i wystrzałowe prezenty to nie wszystko. Najważniejsi jesteście Wy, my wszyscy. Życzę Wam, żeby dom pachnący ciastem i rozświetlony blaskiem lampek choinkowych był najbezpieczniejszym i najbardziej przyjaznym miejscem na ziemi.
Wesołych świąt!